Mój syn odebrał sobie życie, ponieważ jakaś dziewczyna ze szkoły fałszywie go oskarżyła, a w internecie zalała go fala hejtu i gróźb. Nigdy nie miała żadnych dowodów, ale ponieważ była córką wpływowego polityka, nie poniosła żadnych konsekwencji. Widziałem ją w dniu pogrzebu, uśmiechała się i śmiała z koleżankami, jakby to był żart. Wiedziałem, że tacy ludzie nigdy nie staną przed wymiarem sprawiedliwości dzięki naszemu wspaniałemu prawu. Więc postanowiłem poszukać sprawiedliwości na własną rękę. Jako były policjant miałem kontakty wśród najgorszego typu ludzi. Zadzwoniłem do jednego z nich i powiedziałem: pamiętasz, jak wyciągnąłem twojego młodszego brata z kłopotów? Teraz trzeba spłacić dług. Widział newsy, wiedział, czego chce i od razu się zgodził. Ale ta dziewczyna nie żałowałaby swoich czynów, nawet gdyby ktoś ją porwał. Więc zastosowałem inne podejście. W ciągu trzech miesięcy każdy brudny interes, jaki robił ten polityk, wyszedł na jaw. Odpowiednie służby nie tylko go aresztowały, ale zajęły też jego majątek. Jego żona i córka straciły wszystko: dom, pieniądze i zaczęły prosić o pomoc w internecie. Wtedy wykonałem swój ostatni ruch. Zadbałem o to, by wszędzie rozeszły się plotki, że ta dziewczyna fałszywie oskarża i niszczy życie innym chłopcom. Ludzie tak jej nienawidzili, że przejeżdżając obok rzucali w nią kamieniami. Aż pewnego dnia natknąłem się na nią, gdy płakała na chodniku przytulona do matki. Wtedy do niej podbiegłem i reszty można się domyśleć. Kiedy zabrano ci wszystko, nie masz już nic do stracenia.